Iha! <laughs> Każdy ma jakieś powitanie na YouTubie swoje i moim będzie icha.
<laughs>
Witajcie kochani, jesteśmy dzisiaj, mamy wyjątkowo piękną pogodę i Alicja...
Wyjątkowo kłaczastą pogodę.
Tak.
Ja już wyglądam chyba jak Yeti.
Zobaczcie, jak to w ogóle <laughs> wygląda. To jest tak, jakby Alicja strzygła owce po prostu.
Dywan z konia. <laughs> Dywan z konia zrobiłam.
No, a Livia sama podobno przyszła, bo chyba było jej za gorąco już.
No, chciała być czyszczona i najpierw sobie czyściłam intele, ale Livia po prostu stała mi za plecami i mi dmuchała. No więc się za nią zabrałam. A tak w ogóle to chciałam, bo przyszłam tu z zamysłem wyczyszczenia wszystkich. Mamy taki w ogóle super pomysł, bo zostaliśmy zaproszeni na urodzinki naszej w sumie kogo?
Mojego wuja córki, czyli mojej...
Twojej kuzynki i kuzyna, którzy mają, i Juliana będzie kończyła 11 lat chyba, nie?
No. Chyba tak.
W tym roku?
Albo 12, nie wiem.
Chyba 11. Właśnie Manię zabrać na urodzinki do Juliany i do Ludwika, jej brata. No ale nie zabierzemy takiej okłaczonej, więc dzisiaj tu przyszłam wszystkie, znaczy no już im tutaj trochę powyczesywałam. Weź podejdź bliżej, bo to jest takie satysfakcjonujące, jak to wychodzi po prostu takimi kłębami. To jest po prostu... <laughs>
Zobaczcie.
To jest naprawdę, no to się nie idzie napatrzeć.
To nie idzie skończyć, nie?
No, to tak wyłazi. A one się tutaj nazbierały. Te kłaki. Jest.
To jest coś pięknego po prostu.
No, bo to ja to w ogóle tak samo lubię patrzeć, jak się goli konia maszynką, jak te kłaki spadają. No my nie golimy, ale mamy okazję sobie tutaj takie coś.
Nasz anioł siwy.
Jezu, a ona w ogóle się wybieliła, nie?
Trochę na pewno. No, w ogóle dzisiaj mamy taki dzień luźny, bo nigdzie nie jechaliśmy nareszcie, więc postanowiliśmy, że nagramy po prostu vloga naszego domowego takiego.
Tak. Chcemy zrobić po prostu taki filmik, gdzie zabierzemy ze sobą Manię właśnie jako <laughs> prezent urodzinowy, żeby mogły sobie dzieciaki poczyścić, posiedzieć przy niej. I właśnie zaraz będę ją też tak.
Taki typowy, takie amerykańskie urodziny.
Takie urodzinki z koniem.
Sweet 16.
<laughs> Sweet
11.
11.
Takie przerwy.
Patrzcie, jak jej się to podoba w ogóle.
No ona po prostu jest tak zachwycona. No. Nie rób.
Dobra, jeszcze Gracja, do ciebie się przejdę z kamerą, bo powiedzą, że cię w ogóle nie respektujemy. Gracja nie wiem dlaczego sama je. Zawsze.
Ale Livia z nią jadła.
Tak?
Bo Livia stamtąd przyszła na czyszczenie.
Gracja to jest nasz pasi brzuch. I w ogóle jest taka ciekawostka. My długo myśleliśmy, że to jest jakiś chorwacki kuc zimnokrwisty, bo no wygląda jak taki kuc, który jest u jednego faceta. Na zdjęciu to Alicja odkryła. Ale później pojechaliśmy z transportem gdzieś za Warszawę i pani nam powiedziała, że to może być litewski, jakiś tam litewski kuc.
Nie, rumuński, a potem się okazało, że ona przyjechała z Litwy.
Tak.
Koniec końców się dowiedzieliśmy, że bo ona ma paszport NN, nie wiemy nic.
Patrzcie, jak tu mamy pięknie.
Wczoraj tam wiewiórkę wyskakałam, jak byłam z psem na spacerze. Dobra, zabieram się za manię. Teraz będzie hardcore. <laughs> Nie no, to jest... Możemy sobie poduszki zrobić z tego.
Mhm. Albo dywan.
A w ogóle to jak one tutaj te kłaki gubią, to później ptaki sobie zbierają to na gniazdo, no.
Gniazdo budują. W sumie się im nie dziwię.
Oczep się. Pięknie. <laughs> Poleciały kłaki. Stój, Mania.
No więc czekamy na wasze relacje, bo chcemy naprawdę zrobić wreszcie odcinek Q&A, trochę pogadać, tak, wreszcie usiąść i opowiadać, a nie...
Jakieś komentarze, pytania. Jezu, masakra po prostu. Byś jeszcze chciała. Każdego po trochu.
Było mi tak dobrze, że jeszcze z drugiej strony.
Ja chcę jeszcze raz.
O.
Teraz ja będę siwa cała.
<laughs>
A w ogóle zobaczcie, jaka Incela jest cwana, bo Incela pozwala Mani z nią jeść, bo wie, że Mania jej dużo nie wyje. <laughs> I właśnie to zauważyłam, że zawsze Manię wszyscy odpędzali, ale jak mają tę siatkę, to razem właśnie zawsze sobie je Mania z Incelą. A Incela jest zadowolona,
Że dużo nie straci.
że dużo nie straci swojego cennego siana.
Incela, mój rumak. Tu mamy w ogóle ścieżkę zdrowia naszą, która prowadzi do naszego gnojownika, którego miejsce musieliśmy niestety zmienić, bo składowaliśmy po prostu jakby w lesie jeszcze, przy samych drzewach. Przyszedł do nas pan strażnik i powiedział nam, że mamy to wszystko posprzątać, a to było tydzień przed Wielkanocą? Nie, to było jakoś przed samą Wielkanocą. No i tutaj mieliśmy po prostu, jeszcze widać nasz gnojownik. Później musieliśmy to wszystko przerzucić umowne 4 metry od lasu. Dobra, wracam do domu, bo nie chce mi się <laughs> już łazić po tym lesie.
Jezu, już mam tak dosyć. A jeszcze migracja została.
A Incela już jest wyczesana.
No już tak, no widzisz, to już jeszcze z niej to też by pewnie leciało, ale to tak codziennie by można było po 5 godzin jednego konia wyczesywać.
Gracjusz nasz. Powiedz coś do kamery.
No więc kochani, proponujcie nam pomysły na filmy, proponujcie nam jakieś tam pytania, na które możemy odpowiedzieć. Chętnie wam opowiadamy, pokażemy, co tam będziecie chcieli i
Oczywiście w jakichś granicach rozsądku.
no właśnie.
No właśnie, może tak. No i do zobaczenia w kolejnym, no bo tutaj ja zaraz spędzę kolejną godzinę i już trochę nudno będzie, żeby tak cały czas stać.
Trzymajcie się, na razie.
Bajo!